Piątek, koniec tygodnia i początek. Na tarczy, kilka minut tuż po 9:00. Imieniny dziś obchodzą Benedykt, Franciszek i Robert. Wszystkiego najlepszego! W dzisiejszym odcinku niezwykła historia pewnego 25-latka z Tajwanu. Chen Hongzhi w wyniku wypadku, któremu uległ 7 lat temu, stracił możliwość zapamiętywania czegokolwiek dłużej niż na 5 minut. Poza tym defektem chłopak jest w pełni sprawny umysłowo i fizycznie. Ze swoją przypadłością radzi sobie w sposób ciekawy. Zawsze ma przy sobie dziennik, w którym zapisuje dokładnie wszystko to, co robi. Gdy wychodzi z domu, pisze sobie dokładnie, gdzie idzie, bo po 5 minutach podróży nie ma pojęcia, co robi. Wtedy otwiera sobie dziennik, aha, idę do mojego kumpla pograć w memory. I dzięki temu może w miarę normalnie żyć. Niestety nie jest zdolny do pracy, no i trudno też winić pracodawców, że nie chcą go zatrudnić. Ciężki przypadek. Ciekawym również jest to, że nasz bohater nie jest w stanie nauczyć się pisać, więc dziennik, który prowadzi, prowadzi go tylko przy siebie znanym języku. Maluje tam sobie jakieś znaczki hieroglify, tylko on je rozszyfrowuje. Chan mieszka ze swoją mamą i dorabia sobie, sprzedając plastikowe butelki. Finansowo wspiera go lokalny ośrodek pomocy społecznej, rodzina oraz sąsiedzi. Mama naszego bohatera bardzo cieszy się, że może mieszkać z synem. Syn pomaga jej w różnych pracach domowych, które wymagają wysiłku fizycznego. Jednakże największym marzeniem matki jest wysłanie swojego syna ponownie do szkoły. Niestety nie ma to żadnego sensu, ponieważ Chan i tak wszystko zapomni. Niczego się nie nauczy. W internecie zrobiło się ostatnimi czasy głośno o tym zapominalskim chłopaku z Tajwanu i niektóre organizacje postanowiły zebrać na niego pieniądze, ludzie mogą wpłacać i Chan żartobliwie mówi: spokojnie, tylko mi za dużo nie wysyłajcie, bo mogę zapomnieć, gdzie schowam. Dobrze, że ma dystans do siebie.
Nie to co ty, Pączek, zapatrzony w siebie narcyz.
Świętem na dziś jest Międzynarodowy Dzień Teatru. Mój drogi widzu, jeśli znasz jakieś filmy, w których bohater ma krótkotrwałą pamięć i cała fabuła opiera się na tym, jak sobie radzi z życiem, napisz tytuł w komentarzu. Ja tymczasem będę się żegnał. Widzimy się jutro, jak zwykle, o godzinie 19:00. Właśnie zjadłeś pączka. Pani Grażynko, czyli mogę już zaczynać, tak? Dobrze. Witaj w najnowszym odcinku Pączka. Jak to już nagrałem?